Dzień dobry wszystkim, witam was w kolejnym odcinku Outlastu. Um, tak, zjechaliśmy windą na dół i było powiedziane, żeby znaleźć e, inną drogę wyjścia, a więc... Ło, już szaleństwo. A więc szukamy. Mm. Zgoła inna, e, i, no wiecie, krajobraz, <laughs> powiedzmy, inny jak zostaliśmy przyzwyczajeni do wcześniej. Tutaj jakieś logo Markowu. Drzwi się otwierają do wewnątrz, ale jucha dalej jest, a więc dalej jesteśmy w, w, jednak w Outlastie, dalej się coś źle dzieje. Dalej są flaki, dalej jest kolega. Coś tam się dzieje. Dzień dobry, co za wiksa tutaj znowu była? Tutaj chyba jakieś spotkanie. Uff. No dobra, idziemy. O, ciemno. Już myślałem, że będzie troszkę spokojniej i, i będzie... O, fuck, w pizdu, co tu się... Ach, kamera znowu szaleje. Ej, boję się tej kamery, naprawdę. No, no, co tu się stało w ogóle? Weźcie mi powiedzieć. Dzień dobry, ręka. O, o, przydałoby się teraz. Tutaj są jakieś ślady ciągnięcia prowadzące tutaj, więc tam na pewno nie idziemy. Idziemy dalej prosto, blok A. Hmm. A, stoperełę. Boże drogie, czekajcie chwilę. Jezus, znowu Łukasz, zapomniałeś o stoperze. Pięknie. Położę sobie w kółko, żebyście coś tam się ruszało. Dobra. Wio. Okej, okej, okej. Dupa, otwieraj, chłopie. Jest jakieś laboratorium? Hmm. Wszędzie flaki. Jakieś niedobrze się tu działo na pewno. U. Też dobra wiksa. Patient. Hmm. Dobra. Ktoś tu się ładnie bawił. Delivery exit. No pewnie, że chcę. Spierdzielamy. A. Fuck. Straszne są te dźwięki. A to jest lód? To jest jakaś skała? No to to jest, wiem, że to jest beton. Jest wyjście. A mogę iść tam? No chętnie zobaczę, co jest tu.
Albo w dupie. W... Ło, te dźwięki. Wrócę, wrócę tam w pierwsze drzwi. Chociaż to może nie, no nie, no zobaczymy. Tu jakieś... O kurwa. Te dźwięki są przerażające. Te, ja sobie to przyciszę, bo to, bo te dźwięki mnie tu zabiją. Ale także, dobra. Coś tam zapisałem sobie. Eee, to? Nie. Z, z chęcią sobie zobaczę. Dobra, jak coś to sobie zatrzymacie i przeczytacie po prostu. No, chciałem zobaczyć, co to jest, ja sobie to później przeczytam. Na pewno nie teraz. Dobra, lecimy, no kuźwa, tam się będziemy grzebać z tym. Tu wbijamy. I co? I kappa. No to lecimy tam. Oczywiście kamera. Trzeba mieć jakąś wizję. O. Wow. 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 Nie. Wiemy tej. O fuck! Z deszczu pod rynnę, jo? Proszę mnie zostawić. Dobrze. Zjadł go. O fucking. Ale to silne. Co to jest? Ole napieprza. O fucking. Okej, dziękuję bardzo za e, takie coś. Uratowałeś mnie przed tym kimś. O.
Try to explain.
Co? Karabin, bierz karabin.
I know, I, I know. I am supposed to be dead.
Cześć.
No such luck.
Weź to. Nie no, karabin popsute.
Somehow, the only one left. Because of Billy.
Jaki Bill?
He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me.
Poor idiot. Eee, otwieraj drzwi, dziadzie. Tam bezpiecznie jest przynajmniej.
Do you know what this symbol represents?
Ten? Nie mam zielonego kuźwa pojęcia.
Bones of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered in my research a workaround.
Dobra, chłopie, ale weź mnie tu coś tam, nie wiem.
The cells in the human body into nanofactories. It's the natural Function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary.
Hehe. Bardzo śmieszne.
Mind over body.
Ziom!
It was foolish and
Naciapałem ci trochę w przedpokoju. Mam nadzieję, że się nie gniewasz.
to use madmen to make something so strong. You have to stop him.
Nie.
Murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done.
No to po chuj żeś to robił, typie.
Get out of this place while he lives.
Mm. You must kill him.
Must kill him.
Oczywiście, bo oczywiście będziemy się słuchać dziada na wózku. Kurde, ty... Find Bill in the main laboratory. Dobra. A gdzie jest laboratorium? Tu się otworzyło. Tak? A. Ta. Mhm. Wszędzie jakaś wiksa. Proszę, tu już bez takich dźwięków. A. Prawo, lewo? Tam gdzie więcej krwi zazwyczaj, bo gdzie... Ups. What is... Pierdolino ludzka. Ups. Mam nadzieję, że wlazł. Hehe, ser. To mnie goni. Proszę mnie zostawić. Nie! A. A to okej. Okay. U. Hehehe. Frajer. A. Zamkniłem drzwi. Tak, dla bezpieczeństwa standardowo. Bier to. Kill Billy. Bardzo łatwo mówić, ale gdzie jest Billy? Gdzie jest Billy? Otworzysz się? Świetnie. Uuu. Uuu. A co tu za kula dyskotekowa? Tam coś siedzi w tej. Fuck it. Jakieś bateryjki. No jest. Nie wiem, po co mi bateria teraz, tak tutaj jest mało potrzebna. Co to jest? Mogę to? Nie mogę. Hmm. To wią na dół. Turn off the wall for the life support. Spoko. Ty jesteś Billy?
Chyba cię pokrzywdzili trochę, jo? Hehe. Billy chyba cię pokrzywdzili. Cześć, typie. Hmm. Może jednak nie. E, dobra, gdzie jest ta rura? Life support. Eh. No widzicie, support w sumie, nie support. Jak to elegancko idzie. Dzień dobry. Myślałem, że tam coś chodzi, a tu kaparino, nikogo. O, to, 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 to. Dobre. Tej, na górę. Ups, nie. I tu. I co? Tu? Bateryjka. Can't carry more batteries. A to ten, to ja chcę full baterię mieć. Taki, taki smaczek na koniec. Okej. Tam nic nie było, więc idziemy do... A, tu jest to. No dobra, no to działam. Do not, do not turn. Skoro do not turn, no to po co robili takie w ogóle rurę? Psychopaths. Co jest? Wow, god damn it. Znowu coś mnie goni? Uhuhuhu. Dobra. Na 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 na, Batman. Ja tam nic nie widzę. Dziękuję. No zagrzebałem i co teraz? U. Schodami na górę? Spróbujemy. Ale czemu jest ta hardkorowa muzyka? To mnie jest strasznie. Coś przekręciłem. Nie wiem, czy to mnie dalej goni, czy nie. W ogóle biegnę przed siebie, nie wiem, czy ja przed czymś uciekam, czy, czy nie. Naprawdę. Po prostu lecę, nie? Tutaj do góry. Go, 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 go. Ale tych schodów najebali. Ile to pięter? Bardzo dużo. No jeszcze. Wyżej. Fuck you, mnie. Dobra. Teraz? Tu? Chyba tam. Kutwa mać. Już miała ta się wiksa skończyć. Otwieraj. Zamykaj. Świetnie. Dobra. W miarę bezpiecznie? Chyba tak, bo się muzyka skończyła. Dobra. Cioramy w górę. Albo i nie. W pizdu. Co?
No i okej. Świetnie. Co dalej? Z powrotem? Hmm. Miałby sens. Co ja mam zrobić? Po, jeszcze raz. Popatrzmy sobie. Um, to są dokumenty. Disable Billy's Life Pod Life Save. Co? <laughs> Bla, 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 Billy, coś tam. No, jak muszę, to zrobię. Siema. Znowu ciemno jak w dupie. No już lepiej. Możesz jeszcze wrócić? O, w pizdu! Czemu mnie złapałeś? Zostaw mnie. Proszę, jestem bez... Nie. Ziomek, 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 co się... A, ja w pizdu to wszystko wpał. No nie, no nie połamałem się. No bo po co? Dziękuję, do widzenia. No, na punk. Come on. Come on. Come on. Powiedzcie mi, gdzie teraz? Lewo, prawo? A pójdę tu. Nie pójdę tu. No i co? A, okej. Papa Billy. Nagaj śmierć Billy'ego. O Jezu, co to mnie złapało? Znowu ten pedał. Proszę mnie puścić. Fuck. Jest. Wow, ale rzuca jak szalony. Co to ma tyle siły? Czym ty jesteś? Ała, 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 ała. Co to, wlazło we mnie? Au. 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 Ile ten człowiek przeszedł w ogóle? O matko święta. No ale kamerę weźmie i ciorem dalej. Get out. Chętnie. A którędy? Chyba po schodach dobrze idę. Uuu, ziom, wstawaj. Nie po to tyle przyszedłeś, żeby teraz umierać. Dawaj, dawaj. No. Kolego.
Tak jest. Świetnie. Jeszcze kawałek. Ojej, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. Hmm. Nie, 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 nie padaj mi teraz, naprawdę. Dawaj, dawaj, dawaj. Już niedaleko. Widzę, że boli, ale musisz dać się wszystko jeszcze. Jeszcze trochę. Po co ja w ogóle tego Billy'ego? A, ale nieważne. To pewnie z fabuły wynikało, a myśmy to, znaczy, no, myśmy trochę olali. Fa- wątki fabularne. No, wstawaj. Ej, masz coś tam nogę popsutą, pewnie żebra. O. No kurde, drzwi masz tu zaraz, dawaj. Nie strzelać, nie schießen. No. Pięknie. Nie.
God in Himmel. You have become the host.
Okej.
Jesus God, what is that thing?
Hmm. No coś się ewidentnie tam dzieje. Ech. Także, moi mili, skończyliśmy Outlast w jedenaście odcinków. E, bardzo dziękuję za to, że ze mną byliście i mogłem dla was w to grać. <laughs> Mieliśmy swoje dobre, dobre, dobre akcje, troszkę, troszkę strasznych, złych. I no, kurde. Chyba weźmiemy się niedługo za D L C do Outlasta, który jest Whistleblower. E, zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie, czy będę miał w ogóle ochotę dalej grać po tym. Na pewno zrobię sobie jakąś przerwę, jakąś dość sporą przerwę od horrorów. Także naprawdę dziękuję jeszcze raz za to, że ze mną byliśmy, byliście i że byliśmy razem i no cóż, do zobaczenia, do usłyszenia może niedługo w D L C. Cześć!